Ekonomia, kapitał, gospodarka.
No to może ja szybko. Co mnie dziwi? W, w tym tygodniu, na początku tygodnia odbyła się taka bardzo ciekawa debata Okrągłego Stołu zorganizowana przez Partnerstwo Bezpieczeństwa Drogowego i Bank Światowy. Debata dotyczyła kosztów wypadków drogowych, w szczególności kosztów wypadków śmiertelnych. Tam się bardzo poważnie ludzie wypowiadali. Z wyliczeń robionych i przez W H O, i przez Bank Światowy, i inne organizacje wynikało, że są to bardzo wysokie koszty. Myśmy w sumie doszli do wniosku, że one są prawnie niedoszacowane, ale na pewno przewyższają trzydzieści miliardów złotych. To jest w Polsce, tak, rocznie.
W Polsce? W Polsce.
To jest absolutnie y, olbrzymia kwota, patrząc na y, deficyt budżetowy, w ogóle na, na nasz bilans i, i tak dalej, i tak dalej. A co ciekawe, na tym spotkaniu byli przedstawiciele Ministerstwa Gospodarki, Ministerstwa Transportu, yy, Ministerstwa Zdrowia, wielu posłów. Natomiast od lat na tego typu spotkania, bo to już kolejny raz się to odbywa, nikt nie przychodzi, nikt z zaproszonych osób z Ministerstwa Finansów. I to zostało publicznie podjęte. Dla mnie to jest zdumiewające, że Ministerstwo Finansów nie widzi tego zjawiska. Tutaj jest naprawdę duża y, możliwość oszczędzania pieniędzy, nie tylko przez zakładanie fotoradaru.
Aj, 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 aj.